W kwietniu dyrekcja i nauczyciele gimnazjum numer cztery znajdującym się przy ulicy Miodowej postanowili w dość niekonwencjonalny sposób wypromować swoją placówkę. W jedną z kwietniowych sobót zorganizowano wiosenny piknik rodzinny. Impreza, która odbyła się przed gimnazjum numer cztery, łączyła przyjemne z pożytecznym. Obok promocji oferty edukacyjnej gimnazjum na placu przed szkołą miały miejsce także pokazy organizowane przez Straż Pożarną, Policję i Straż Miejską. Propagowano także zdrowie i zasady pierwszej pomocy. Ale na tym nie koniec. Były gry i zabawy, pokazy tańca i popisy wokalnych umiejętności. Odbył się także pokaz psów policyjnych i ich umiejętności. Najmłodsi mieli okazję pobawić się na rozstawionym, wesołym miasteczku. Skąd pomysł na taką imprezę? Zapytaliśmy inicjatorów tego całego pozytywnego zamieszania. Co to za piknik i dlaczego został zorganizowany?
Jesteśmy razem z osiedlem. Jest to drugi już, drugi rodzinny piknik dedykowany dla całego osiedla, dla naszych, przede wszystkim dla naszych dzieci, dla naszych rodziców, dla całej społeczności naszego osiedla, bo twierdzimy, że to jest nasze osiedle i dla nich właśnie to robimy. Chcemy, jak już powiedziałem, być otwarci dla lokalnej społeczności, chcemy być z nimi. I proszę zwrócić uwagę, że praktycznie spróbowało, spróbowaliśmy zebrać właściwie wszystko. Dla, zarówno dla małych dzieci, jak i dla pozostałej społeczności. I powiem szczerze, jedynym problemem dla nas przy organizacji to była pogoda. Czy będzie, czy nie będzie, ale ponieważ mamy układy gdzieś tam na górze, jest to z nami, w związku z tym proszę zobaczyć, słońce świeci i my jesteśmy.
Wstęp na piknik był wolny. Dyrekcja zaprasza wszystkich gości, absolwentów G cztery, przyszłych uczniów, jak i tych uczęszczających do szkoły. Z wielką chęcią będą witani też mieszkańcy całego osiedla i Płocka.
Tutaj nie tylko budynek, no wiadomo, że wewnątrz budynku są dzieci, są nauczyciele, natomiast my w tej chwili jesteśmy na zewnątrz. I uważam, że rodzice, nie tylko rodzice, ale właśnie to, to powtarzam, cała społeczność naszego, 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 naszego osiedla powinna wiedzieć, że coś tutaj się dzieje. Gimnazjum numer cztery żyje, jest dla osiedla i to widać.
A jakie konkretne atrakcje przygotowano dla osób odwiedzających piknik? O to zapytaliśmy prowadzącą imprezę, która na co dzień jest w gimnazjum polonistką.
Przy ym, dużej łaskawości sponsorów mamy dzisiaj w programie pokazy straży, strażackich wozów bojowych, symulator jazdy na motorowerze, prezentację tresury psa obronnego, pokaz ratownictwa medycznego, dmuchawce i zjeżdżalnie dla dzieci, znakowanie rowerów, prezentacja alkogogli, pomiar ciśnienia, poziomu cukru, dwutlenku węgla we krwi, rodzinna spartakiada, turniej tenisa stołowego, gdzie jedną z głównych nagród jest możliwość zagrania z panem dyrektorem. Zwycięzca zagra z panem dyrektorem.
Występy artystyczne i taneczne, pokazy carvingu, jarmark smaków i zapachów.
Bez wątpienia jedną z gwiazd imprezy był wokalista, absolwent gimnazjum, który chętnie występuje na tego typu przedsięwzięciach.
Generalnie bardzo się związałem z tą szkołą w ciągu tych trzech lat. Po prostu no, mimo tego wyższego etapu edukacji, no nadal po prostu ciągnie mnie do tej szkoły i mam przyjemność, tej, pozwala mi oczywiście dyrekcja. Ja z chęcią pomagam w takich różnych sytuacjach, apelach, właśnie takich imprezach. Jeżeli jest potrzeba, to jestem i zawsze pomogę z chęcią. Głównie śpiewam polskie piosenki. Tak jak przed chwilą powiedzmy Przekorny los. Mam jeszcze dzisiaj w zanadrzu tą najnowszą piosenkę w sumie Zenka. No i jeszcze Maleńczuka, różnego typu takie, bardziej mówię polskie, ponieważ angiel- w angielskich się czuję mniej pewnie. Pasja wokalna narodziła się w sumie w podstawówce i tak ciągnę to, powiedzmy mniej niż w podstawówce, ale nadal próbuję, no właśnie tu, tu mogę śpiewać, bo w obecnej szkole jeszcze jakoś nie zaklimatyzowałem się, jakoś pewnie nie ma zbyt wielu okazji, ale no jeżeli jest jakaś okazja, to z chęcią pomagam i śpiewam. A czy dalej coś będę robił? Jeżeli będę miał czas, to jak skończę szkołę, pewnie pójdę w coś w kierunku z wokalem do szkoły muzycznej.
Atrakcji było co niemiara, lecz wiosenny piknik przy gimnazjum numer cztery to nie tylko dobra zabawa, to też mnóstwo pozytywnych zajęć. To właśnie podczas zabawy przy G cztery urządzono pokaz pierwszej pomocy, który to pokaz zorganizowało niezawodne P C K przy pomocy wolontariuszy.
Wolontariusze są również działaczami Polskiego Czerwonego Krzyża. Pokaz pierwszej pomocy, resuscytacja, wykorzystanie A E D, postępowanie z osobą nieprzytomną, nieoddychającą bądź nieprzytomną, oddychającą. To mamy dzisiaj w planie i to będziemy realizować.
A dlaczego to ważne, by przy takich okazjach promować umiejętności udzielania pierwszej pomocy?
Uważamy wszyscy, że działalność tego typu daje możliwość każdemu zapoznać się z pierwszą pomocą i chociaż zobaczyć, jak nie przećwiczyć, to zobaczyć, że można pomóc drugiemu człowiekowi.
A czy płocczanie znają zasady pierwszej pomocy? Jak radzą sobie w sytuacjach stresujących?
Uważam, że jest coraz lepiej. W naszym mieście jest coraz lepiej, a to dzięki właśnie takim akcjom jak, jak dzisiaj.
Podczas pikniku właściwe postawy promowała także Straż Miejska, która na imprezie gimnazjum zainaugurowała akcję Trawniki dla dzieci kupy do śmieci, która, jak sama nazwa wskazuje, ma edukować właścicieli czworonogów o konieczności sprzątania po swoim pupilu.
Dzisiaj oprócz tego, że uczestniczymy w fantastycznym pikniku, festynie w Gimnazjum numer cztery, to również jest inauguracja naszej kampanii społecznej Trawniki dla dzieci, kupy do śmieci. I tutaj dzieciaki przygotowały właśnie dlatego taki fajny plakat, także one też są przeciwko, dlatego że główną ideą kampanii A raczej głównymi ambasadorami całej kampanii są właśnie dzieci, dzieci, młodzież.
No chyba każdy wychodząc na spacery, szczególnie e, gdzieś w blokowiskach, tam gdzie jest dużo bloków, widzi to, co niestety zostawiają po sobie czworonodze, czworonogie zwierzątka, a właściciele nie sprzątają. Więc chcemy zmienić jakby mentalność, nastawienie społeczeństwa. Raz, żeby e, sprzątali po swoich pupilach, dwa, żeby ludzie nie wstydzili się zwracać uwagi. Posprzątaj, twój pies, twój problem, prawda?
A w jaki sposób Straż Miejska chce tę mentalność płocczan zmienić? Sukcesem w dotarciu do celu ma okazać się upór w działaniu.
No nie ukrywajmy, że będzie to bardzo trudne, dlatego ta kampania nie jest zaplanowana tylko na tę chwilę, na ten rok. Będzie do skutku, aż faktycznie ta mentalność się zmieni. Tak jak mówiłam, ambasadorami całej akcji są dzieciaki. Razem z dziećmi z, z przedszkoli, ze szkół podstawowych w określonym czasie wyruszamy w rejony najbardziej zabrudzone, w rejony naszego miasta i będziemy rozstawiać przygotowane przez wcześniej dzieci tabliczki. Tabliczki z główną ideą kampanii, z różnymi hasłami, z prośbami do właścicieli czworonogów, aby sprzątali po swoich psach. Dlatego, że nie chodzi tylko o rygorystyczne stosowanie prawa. Chodzi właśnie o zmianę mentalności. Musimy przestać się wstydzić, zwracać uwagę. To wstydzić ma się właściciel psa, który po tym psie nie sprząta. I jeszcze jedno, my nie chcemy napiętnować właścicieli psów. My nie jesteśmy źle nastawieni do właścicieli psów, bo sami kochamy zwierzęta, zwierzęta i, i e, mamy zwierzęta, natomiast chcemy e, napiętnować czyn, a raczej brak czynu, czyli posprzątanie po tym psie.
Największy problem z zanieczyszczeniami pozostawionymi po zwierzętach dotyczy terenów zamieszkałych przez duże skupiska ludzi. To osiedle Podolszyce czy też Wielka Płyta. To między innymi tam pojawią się tabliczki wykonane przez dzieci. A czy trudno było zmotywować dzieciaki do pracy i ambasadorowania akcji? Jak się okazuje, wręcz przeciwnie.
Ja nigdy nie muszę zachęcać moich dzieci do żadnej akcji. One bardzo chętnie biorą udział wraz z rodzicami. Zresztą tak jak widać, licznie przybyli dzisiaj na tę uroczystość. We wszystkich uroczystościach, które prowadzi ciocia Agnieszka, bo tak ją nazywamy, i Lew Honorek, zawsze bierzemy udział i myślę, że ta akcja dzisiejsza jest bardzo fajną akcją. Zresztą widać po plakatach, które dzieci zrobiły.
Do uczestnictwa w akcji zachęcali też rodzice pociech.
Mamy problem z psimi kupami, brzydko mówiąc, bo pieski nam się załatwiają wszędzie, a chcemy, żeby wokół nas było czysto. <laughs> I dlatego mamy taką akcję, żeby sprzątać po psiakach, żeby każdy, kto ma pieska, sprzątał po swoich. Jak mamy te transparenty, ostatni krzyk mody, sprzątajmy psie odchody.
My oczywiście do akcji się przyłączamy. Zapraszamy też na piknik do gimnazjum numer cztery, który, jak nas zapewniono, odbędzie się także i za rok.